Witajcie, drodzy przyjaciele, na kanale Mądrość Przodków. Dziś zabieram was w podróż do starożytnych Chin, by odkryć sekrety jednego z największych strategów i myślicieli, Sima Yi. Poznamy dziesięć jego najsłynniejszych cytatów, które kryją w sobie ponadczasową filozofię mądrego życia. Każda z tych sentencji to lekcja, która może odmienić wasze spojrzenie na świat, na przeciwności losu i na samych siebie. Zostańcie ze mną do samego końca, bo to, co odkryjemy w dalszej części, może was naprawdę zaskoczyć. Po pierwsze, ten, kto nie potrafi znieść drobnej urazy, z pewnością zaprzepaści wielki plan. Mówiąc o sztuce cierpliwości w epoce Trzech Królestw, jeśli Sima Yi byłby na drugim miejscu, to nikt nie zasługiwałby na pierwsze. Weźmy na przykład Liu Bei. Choć przez dwadzieścia lat tułał się, szukając schronienia u różnych wodzów, to jednak jako potomek cesarskiego rodu Han zawsze cieszył się szacunkiem. Ostatecznie spełnił swoje marzenie i został władcą własnego państwa. Historia Sima Yi jest zupełnie inna. Został zmuszony do służby u potężnego kanclerza Cao Cao około roku dwieście osiem pod groźbą uwięzienia. Służył mu przez dwanaście lat. Następnie służył jego synowi Cao Pi przez sześć lat, a potem jego wnukowi Cao Rui przez trzynaście lat. Nawet po śmierci Cao Rui, Sima Yi wraz z synem Sima Shi służyli pod rządami małoletniego cesarza Cao Fanga przez kolejne dwanaście lat. Łącznie Sima Yi służył rodowi Cao przez niewiarygodne czterdzieści trzy lata. Przez trzydzieści jeden z nich żył pod nieustanną presją i podejrzliwością trzech kolejnych władców, co było czasem znacznie dłuższym i trudniejszym niż okres tułaczki Liu Bei. Gdyby Sima Yi nie potrafił znieść tych wszystkich upokorzeń i nie unikał podejrzeń przez te trzydzieści jeden lat, jego ród nigdy nie osiągnąłby późniejszej potęgi. Jeśli nie potrafisz znieść małej rzeczy, zrujnujesz wielkie przedsięwzięcie. Ta starożytna mądrość stała się jego życiowym mottem, drogowskazem dla niego i jego potomków. Cierpliwe znoszenie upokorzeń, czekanie na odpowiedni moment i myślenie o wielkim celu to cechy ludzi, którzy tworzą historię. Po drugie, nigdy nie miałem wrogów. Widzę tylko przyjaciół i nauczycieli. To zdanie to kwintesencja dyplomatycznej finezji Sima Yi. Był to nie tylko sposób na okazanie szacunku i chęci do nauki, ale także genialna zasłona dymna dla jego prawdziwych ambicji. Było to również przypomnienie dla samego siebie, że największym przeciwnikiem, jakiego kiedykolwiek spotkamy, jesteśmy my sami. Sima Yi i Yang Xiu byli dwoma najzdolniejszymi doradcami Cao Cao. Sima Yi uczył jego syna Cao Pi, a Yang Xiu był mentorem drugiego syna Cao Zhi. Stawali po przeciwnych stronach w walce o sukcesję. Wszyscy, a zwłaszcza sam Cao Cao, wiedzieli, że są śmiertelnymi rywalami na arenie politycznej.
Ich charaktery były jak ogień i woda. Yang Xiu był błyskotliwy, ale porywczy i bezpośredni. Sima Yi był spokojny, rozważny i nieskończenie cierpliwy. Powyższe słowa Sima Yi skierowane do Cao Cao były mistrzowskim posunięciem. Wiele lat później, po śmierci cesarza Cao Rui, władzę jako regent przejął Cao Shuang. Chcąc pozbyć się Sima Yi, nadał mu zaszczytny, lecz pozbawiony realnej władzy tytuł Wielkiego Nauczyciela. Wszystkie ważne decyzje podejmował sam, otaczając się swoimi ludźmi, utalentowanymi, lecz aroganckimi i krótkowzrocznymi. Usuwali oni z dworu każdego, kto nie należał do ich frakcji, co budziło coraz większy gniew zwolenników Sima Yi. Nawet jego syn, Sima Zhao, nie mógł już tego znieść, wrzał z wściekłości, widząc upokorzenie ojca. Wtedy Sima Yi spojrzał na niego ze spokojem i zapytał: powiedz mi, synu, jak ten Cao Shuang wypada w porównaniu z wielkim Zhuge Langiem? Cao Shuang jest przy nim jak mrówka, odparł z pogardą Zhao. Wtedy Sima Yi udzielił mu lekcji, która przetrwała wieki. Nie warto spierać się z głupcami, naucz się przed nimi schylać głowę. Dlaczego Sima Yi tak postąpił? Prawdziwy powód leży w jego głębokim zrozumieniu sytuacji. Doskonale wiedział, że potęga Cao Shuanga i całego dworu Cao Wei była wciąż ogromna, a czas dla niego i jego synów jeszcze nie nadszedł. Gdyby zadziałał pod wpływem chwili, kierując się jedynie emocjami, skończyłoby się to katastrofą dla wszystkich i zniszczyłoby jego własne plany. O wiele mądrzej było udawać głupca, pokornie czekać w cieniu i pozwolić przeciwnikowi powoli słabnąć. Czekał na idealny moment, by uderzyć. To była idealna sytuacja do zastosowania fortelu kradzieży belek i podmiany filarów, by po cichu, krok po kroku zniszczyć fundamenty władzy wroga. I jak pokazała historia, Sima Yi i jego synowie w końcu doczekali się tego dnia. trzy. Uderzam mieczem tylko raz, ale ostrzyłem go przez kilkanaście lat. To zdanie jest kwintesencją jego filozofii, niesamowitej cierpliwości, umiejętności ukrywania swoich prawdziwych zamiarów i nieustannego doskonalenia się w oczekiwaniu na tę jedną, jedyną szansę. Jest to pochwała mądrości, która wie, kiedy należy działać. Ale kiedy nadszedł ten moment, w którym Sima Yi w końcu dobył swojego miecza? W dwieście czterdziestym czwartym roku Cao Shuang przeprowadził zmasowany atak na ważne graniczne miasto królestwa Shu Han w Hanzhong. Obie strony ugrzęzły w zaciętej walce, jednak Cao Shuang, nie doceniając trudności terenu i siły wroga, popełnił fatalne błędy logistyczne. Gdy jego armii skończyły się zapasy, musiał zarządzić upokarzający odwrót, ponosząc przy tym ogromne straty. Jego siła i prestiż znacznie ucierpiały, chociaż wciąż sprawował władzę jako regent.
Wtedy, w dwieście czterdziestym siódmym roku, Sima Yi, niczym wytrawny aktor, postanowił udawać ciężko chorego i wycofać się z życia publicznego. Z jednej strony zrzuciło to na Cao Shuanga jeszcze większą presję związaną z zarządzaniem granicami państwa, a z drugiej pozwoliło Sima Yi działać bliżej dworu i czekać na potknięcie rywala. Oczywiście Cao Shuang nie był naiwny. Wysłał swojego zaufanego człowieka, Li Shenga, aby sprawdził, czy choroba Sima Yi jest prawdziwa. Ale Sima Yi przewidział ten ruch i odegrał swoją rolę po mistrzowsku. Całymi dniami leżał bezwładnie w łóżku, wyglądając na człowieka u progu śmierci. W ten sposób całkowicie oszukał wysłannika. Li Sheng wrócił do Cao Shuanga z wiadomością, że stary lis jest już nieszkodliwy. Od tego momentu Cao Shuang stracił czujność wobec rodu Sima. Gdy siły były gotowe, a czas dojrzał, Sima Yi w końcu przystąpił do działania. W dwieście czterdziestym dziewiątym roku, podczas tak zwanego incydentu przy grobowcach Gaoping, wykorzystał swoją szansę. Kiedy Cao Shuang towarzyszył młodemu cesarzowi Cao Fangowi w wizycie na grobie jego ojca, Sima Yi wraz ze swoimi zwolennikami zmusił cesarzową wdowę do wydania dekretu oskarżającego Cao Shuanga o zdradę. Co więcej, natychmiast przejął kontrolę militarną, zamykając wszystkie bramy stolicy, Luoyangu, i wysyłając wiadomość do cesarza. To wydaje się nieprawdopodobne, prawda? Cao Shuang miał w swoich rękach samego cesarza i potężną eskortę, a jednak przegrał z Sima Yi, który miał po swojej stronie jedynie cesarzową wdowę. To pokazuje, jak ograniczony był talent Cao Shuanga w porównaniu z wielkimi ministrami, którzy służyli rodowi Cao wcześniej. Sima Yi doskonale odczytał słabość charakteru swojego przeciwnika. Cao Shuang, zamiast posłuchać mądrych rad swojego doradcy Huan Fana, by walczyć, naiwnie uwierzył w słodkie obietnice Sima Yi, że jeśli się podda, zachowa wszystkie swoje tytuły i bogactwa. Zdecydował się poddać. Był to tragiczny błąd. Przecież dla obu z nich nie było miejsca na szczycie władzy. Oczywiście Sima Yi nie miał najmniejszego zamiaru dotrzymać słowa. Gdy tylko Cao Shuang znalazł się w jego rękach, błyskawicznie złamał obietnicę i dokonał egzekucji Cao Shuanga oraz całego jego stronnictwa. To był właśnie ten moment. To było to jedno, precyzyjne uderzenie mieczem ostrzonym przez lata w cierpliwości. To cięcie oficjalnie otworzyło nową erę dla rodu Sima, który przejął całkowitą kontrolę nad dworem Cao Wei. Sima Yi zmarł w dwieście pięćdziesiątym pierwszym roku, ale jego dzieło było kontynuowane. W dwieście pięćdziesiątym czwartym roku jego syn, Sima Xi, zdetronizował cesarza Cao Fanga.
Po śmierci Sima Shi w dwieście pięćdziesiątym piątym roku jego brat Sima Zhao kontynuował umacnianie władzy. W dwieście sześćdziesiątym roku kolejny cesarz Cao Mao próbował pozbyć się rodu Sima, lecz zginął w walce. Wreszcie na początku dwieście sześćdziesiątym szóstym roku ostatni cesarz Wei, Cao Huan, abdykował na rzecz syna Sima Zhao, Sima Jana. W ten sposób ród Sima oficjalnie założył nową dynastię Jin, kończąc erę Wei. Tak oto jedno uderzenie miecza, przygotowywane przez lata w cieniu, utorowało drogę jego wnukowi, Sima Janowi, do zostania jednym z najważniejszych cesarzy w historii Chin, który zjednoczył kraj po prawie stu latach wyniszczającej wojny domowej okresu Trzech Królestw. cztery. Prawdziwa inteligencja to nie ta, którą obnosisz się przed innymi. To zdanie Sima Yi wypowiedział w kontekście burzliwego okresu Trzech Królestw. Życie w tamtych czasach było nieustannym lękiem, ciągłą walką o przetrwanie. Ta wojna toczyła się nie tylko na polach bitew, ale każdego dnia i każdej godziny na korytarzach pałaców między różnymi frakcjami na dworze. Dlatego Sima Yi mistrzowsko posługiwał się zasadą, w której miękkość pokonuje twardość, a ustępliwość zwycięża siłę. Istnieje starożytne powiedzenie: prawdziwa mądrość wydaje się głupotą, a prawdziwa odwaga tchórzostwem. Oznacza to, że najwięksi mędrcy często wyglądają na prostaczków, a najwięksi bohaterowie na bojaźliwych. Sima Yi mądrze stosował tę filozofię, wierząc, że inteligencja, którą obnosi się przed innymi, nie jest prawdziwą inteligencją. Człowiek, który chełpi się swoim sprytem, rzadko kiedy dożywa starości. Wystarczy spojrzeć na przykłady tych, którzy afiszowali się ze swoją błyskotliwością, jak choćby cudowne dziecko Cao Chong, które zmarło w wieku zaledwie trzynastu lat, czy Yang Xiu. Ten ostatni, dzięki dobrym relacjom z Cao Pi, stał się jego nauczycielem i pomagał w wielu sprawach jego ojcu, Cao Cao. Jednak wkrótce potem Yang Xiu został stracony za to, że obnosił się ze swoją zdolnością do odgadywania myśli wielkiego wodza. Nawet jeden z uczniów samego Sima Yi skomentował postawę Yang Xiu w ten sposób. Mimo swojego wielkiego talentu i inteligencji, on pragnął za wszelką cenę pokazać swoją wyższą nad innymi. Kto na dłuższą metę mógłby tolerować kogoś takiego? Tymczasem Sima Yi z niezwykłą mądrością udawał naiwnego i posłusznego, grał rolę człowieka zadowolonego ze swojego losu, a w ukryciu budował siłę i cierpliwie czekał na odpowiedni moment.
Dzięki temu nie tylko ocalił swoje życie, ale również utorował drogę do powstania potężnej dynastii Jin. Mędrzec ceni prawdziwy talent, głupiec walczy o pustą sławę. Ta filozofia pozwoliła Sima Yi przetrwać i być świadkiem niezliczonych zwrotów akcji na scenie politycznej, ironicznych losów tych, którzy w pysze sięgali po władzę. W obliczu potężniejszych przeciwników uczył się schylać głowę, jak już wcześniej wspomnieliśmy, by w odpowiednim momencie podnieść ją i jednym cięciem miecza zaprowadzić porządek w całym kraju. Wyobraźmy sobie partię szachów. Zamiast być potężną wieżą, która ginie w połowie gry, wolał być cichym pionkiem, który niezauważenie dociera na koniec szachownicy, by tam przemienić się w hetmana, zdolnego kontrolować całą grę. Jego życie było odzwierciedleniem tej zasady. Nieważne, czy jesteś wieżą, czy pionkiem, liczy się tylko ostateczne zwycięstwo. Prawdziwe umiejętności są ważniejsze niż próżna chwała. To powiedzenie ukazuje również jego ducha nieustannego samodoskonalenia. Cenił praktyczną naukę, działanie i realne kompetencje, dzięki którym jego mądrość i talent rosły z każdym dniem. Wysokie stanowiska, hojne nagrody to wszystko było dla niego pustą sławą, ulotną jak wiatr i chmury, która nie trwa wiecznie. Nie wspominając już o tym, że próżność przynosi ze sobą niebezpieczeństwa i zawiść. Jeśli ktoś nie ma siły, by sobie z tym poradzić, szkodzi nie tylko swojemu umysłowi, ale i ciału. Ale jeśli potrafi rozwijać siebie, by stać się dla siebie samego solidnym oparciem, może liczyć na długotrwały sukces. Innymi słowy, to prawdziwy talent, a nie sława, prowadzi nas do trwałego zwycięstwa. Pierwszą rzeczą, jakiej musisz się nauczyć, jest umiejętność przegrywania. Przegrywać bez wstydu, przegrywać bez bólu to cecha tego, kto śmieje się ostatni. Sima Yi cenił sobie dalekosiężną wizję, wielkie ambicje i ostateczne zwycięstwo w całej wojnie. Nie bał się przegrać pojedynczej bitwy. Ten duch niepoddawania się w obliczu porażki bardzo przypomina postawę Cao Cao, który zasłynął powiedzeniem: zwycięstwo i porażka to normalna kolej rzeczy w sztuce wojennej. On sam wielokrotnie śmiał się optymistycznie po każdej swojej przegranej. Ta filozofia reprezentuje również myśl przewodnią strategii wojskowej największych dowódców w historii, takich jak francuski cesarz Napoleon Bonaparte, który mawiał: mogę przegrać jedną bitwę, ale wygram całą wojnę. W naszym codziennym życiu tym bardziej musimy nauczyć się przegrywać w wielu dziedzinach, aby stać się wybitnymi w tej jednej, która jest dla nas najważniejsza. Na przykład nauczmy się przegrywać w pogoni za modą, przegrywać w imprezowaniu, przegrywać w marnotrawstwie i w chwaleniu się. Jeśli potrafimy w pełni poświęcić się budowaniu naszej kariery, to gdy nadejdzie czas, gdy będzie wystarczająco składników odżywczych, wody, słońca i wiatru, kwiat z pewnością zakwitnie.
Po co komu kwiecista mowa? Rozpoznawanie znaków czasu i działanie stosownie do okazji – oto najwyższy poziom wtajemniczenia. To zdanie ukazuje niezwykle praktyczny umysł Sima Yi. Cenił on realne umiejętności, zdolność zarządzania państwem, wiedział, jak się przygotować i jak chwytać okazję. Nie przywiązywał wagi do pięknych słów, które uwodzą serca, tym bardziej gardził fałszywymi pochlebstwami i powierzchownymi formami. Były to również słowa otuchy dla Cao Pi i wyraz wsparcia, jakiego Sima Yi udzielał państwu Wei. Musisz nauczyć się szanować swoich przeciwników. Dlaczego Sima Yi tak powiedział? Tchórzostwo do niczego nie prowadzi, ale brak szacunku i pokory sprawi, że nie przetrwasz długo. Ta filozofia przypomina, że człowiek musi odważnie stawiać czoła przeciwnościom, ale jednocześnie musi znać swoje miejsce i odczuwać respekt, zwłaszcza wobec swoich rywali. Choć przeciwnik w tej konkretnej bitwie jest kimś, z kim nie ma zgody, to właśnie on jest czynnikiem, który popycha nas do większego wysiłku i większych sukcesów. Bez rywali człowiek łatwo spoczywa na laurach, co nie jest dobre ani dla niego, ani dla kraju. To właśnie dlatego mówi się, że konflikt jest motorem rozwoju. Czasami wręcz to istnienie przeciwnika jest powodem, dla którego jesteśmy potrzebni, jak w starym powiedzeniu, gdy zające zostaną upolowane, psy myśliwskie stają się zbędne. Szacunek dla rywala sprawia, że analizujemy sytuację dokładniej, przygotowujemy się lepiej i działamy ostrożniej. Ten, kto mało śpi, a dużo pracuje, nie będzie żył długo. Człowiek musi najpierw odnaleźć wewnętrzny spokój, aby móc spać z czystym sumieniem. Te słowa pozwoliły Zhuge Liangowi nazwać Sima Yi swoim bratnim duchem, kimś, kto rozumiał go jak nikt inny. Posłuchajcie tej historii. Zhuge Liang wysłał swojego posłańca Yang Yi, aby sprowokował Sima Yi do otwartej bitwy. Jednak przebiegły Sima Yi, zamiast dać się ponieść emocjom, postanowił wykorzystać tę okazję, aby wyciągnąć od posłańca informacje o swoim rywalu. Z jednej strony Sima Yi przyjął Yang Yi z honorami, chwaląc go jako mędrcę i częstując winem, by zbudować przyjacielską atmosferę. Z drugiej zaś zaczął wypytywać o najdrobniejsze szczegóły dotyczące zdrowia, samopoczucia, diety, snu i codziennych obowiązków Zhuge Lianga. Yang Yi, znany ze swojej elokwencji, nieświadomie wpadł w pułapkę, odpowiadając: nasz kanclerz jest w doskonałej formie, jego duch jest niezłomny, choć prawdę mówiąc ostatnio mało sypia. Ma na głowie niezliczone sprawy, pracuje od świtu do nocy, nie mając ani chwili wytchnienia.
Słysząc to, Sima Yi zrozumiał wszystko. Pomyślał, mało snu i ogrom pracy. Tak nie da się długo żyć. Zrozumiał, że Zhuge Liang wypala się od środka, że jego umysł i ciało są na skraju wyczerpania z powodu tej wojny. Wiedział, że osłabiony organizm wielkiego stratega wkrótce się podda. Dzięki tej wiedzy Sima Yi utwierdził się w swojej strategii – bronić się i czekać, aż wróg sam upadnie z wyczerpania. W naszym życiu, moi drodzy, zdrowie jest absolutnie najważniejsze. Tylko wtedy, gdy jesteśmy zdrowi, możemy prawdziwie żyć, możemy pomagać sobie, innym i zmieniać świat na lepsze. Dlatego, bez względu na to, jak wielkie są nasze plany i ambicje, bez względu na okoliczności, zawsze musimy stawiać zdrowie na pierwszym miejscu. Jedna nieprzespana noc czy jeden opuszczony posiłek może nie zrobią wielkiej różnicy, ale jeśli chronicznie zaniedbujesz sen i jedzenie, twoje ciało wysyła ci sygnał. Posłuchaj go, znajdź czas na odpoczynek, a jeśli trzeba, skonsultuj się z lekarzem, aby pomógł ci odzyskać siły. Przed swoją śmiercią miliarder Steve Jobs podzielił się poruszającą refleksją. Możesz zatrudnić kogoś, by prowadził dla ciebie samochód, by zarabiał dla ciebie pieniądze, ale nie możesz wynająć kogoś, by nosił za ciebie chorobę. Rzeczy materialne, które zgubisz, można odnaleźć, ale jest jedna rzecz, której nigdy nie odnajdziesz, gdy ją stracisz – życie. Kiedy człowiek trafia na stół operacyjny, zdaje sobie sprawę, że jest jedna książka, której jeszcze nie skończył czytać. Księga Zdrowego Życia. Bez względu na to, jak wspaniały jest obecny rozdział naszego życia, z upływem czasu wszyscy będziemy musieli zmierzyć się z dniem, w którym kurtyna opada. Dlatego pielęgnujcie miłość do swojej rodziny, miłość do partnera, miłość do przyjaciół. Bądźcie dla siebie dobrzy, traktujcie innych z szacunkiem. I to jest właśnie przesłanie, którym kanał Mądrość Przodków pragnie się z wami dzisiaj podzielić. Dziękujemy, że obejrzeliście ten film na kanale Mądrość Przodków. Życzymy Wam i Waszym rodzinom obfitości zdrowia, spokoju w domu, pomyślności we wszystkich sprawach i spełnienia najskrytszych marzeń. Nie zapomnijcie nacisnąć przycisku subskrypcji i dzwoneczka, aby być na bieżąco z naszymi nowymi filmami. Jeśli uważacie, że ten materiał jest wartościowy, podzielcie się nim z bliskimi, abyśmy razem mogli szerzyć te piękne idee. Chętnie poznamy też Wasze przemyślenia w komentarzach poniżej.